Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji Konfederacji Korony Polskiej i Korony Młodych. Ja nazywam się Szymon Ponitka, ze mną są Erwin Trykus, skarbnik Korony Młodych, Jakub Korzeniewski, wiceprezes Korony Młodych, Paweł Wołoszczuk, wicedyrektor Koła Poselskiego Konfederacji i Grzegorz Braun, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej i prezes Konfederacji Korony Polskiej. Proszę Państwa, tematem dzisiejszej konferencji są najdroższe święta Bożego Narodzenia, a głos oddaję skarbnikowi Korony Młodych Erwinowi Trykusowi.
Zamieńcie się panowie miejscami.
Galopująca inflacja, z którą się dziś mierzymy, niesie ze sobą okropne skutki dla naszej gospodarki. Jej obecna wysokość jest wynikiem drukarkowo-interwencjonistycznego szaleństwa, które opętało nasz rząd. Po pierwsze, lockdown. W odpowiedzi na kolejne fale pandemii COVID-19 polski rząd zdecydował się na ogłoszenie lockdownów, w trakcie których wiele przedsiębiorstw odniosło znaczące straty. Mniejsze firmy, których nie było stać na przetrwanie zamknięcia gospodarki, zaprzestały działalność. Aby nadrobić straty spowodowane przez niekonstytucyjne przymusy, firmy musiały podnieść ceny oferowanych przez nie dóbr i usług. Po drugie, wzrost cen energetyki. Koszt energii przekłada się na resztę gospodarki. Każda firma je ponosi, a co za tym idzie, musi podnieść koszty, żeby utrzymać ten sam poziom dochodu. Dlaczego nam rosną ceny energii? Państwo zamyka kopalnie i importuje zagraniczny węgiel, który jest droższy. Nieodpowiedzialne sankcje, które wprowadziliśmy na Rosję, krzywdzą Polaków zamiast Rosjan. Podkreślmy, że Rosja nie wywołała inflacji. Oni nie podróżują w czasie, żeby w 2022 działaniami wpłynąć na gospodarkę polską w 2021. Od zeszłego roku cena paliwa wzrosła o ponad 2 zł, a ceny energii wzrosły o 24%. Po trzecie, najważniejsza przyczyna, czyli szaleńczy dodruk pieniądza, MMT, czyli Modern Monetary Theory, to pseudoteoria oparta na idei, że rząd może drukować tyle pieniędzy, ile chce i nic się z tego nie stanie. Że odejście od pieniądza z parytetem złota oznacza, że można bez konsekwencji drukować ile się chce. Jest to teoria wewnętrznie sprzeczna, ale bardzo na rękę dla rządu. Czarodziejskie zaklęcia sprawiające, że władza może kupić nowych wyborców za pieniądze, których nie ma, zastępują rzetelną wiedzę ekonomiczną. MMT przedstawia kuszącą propozycję dla środowisk politycznych, które chcą rozmaitej działalności państwa, ale nie chcą zastanawiać się, kto za to zapłaci. Państwo polskie nie może jednak po prostu wydrukować sobie tylu złotych, ile się mu podoba. Gdy podaż pieniądza wzrasta, jego cena maleje. I właśnie zdefiniowaliśmy sobie inflację.
Inflacja jest świetną formą podatku w rękach demokratycznego rządu. Nie musi go w żaden sposób uchwalać, a pieniądze z drukarki trafiają do kieszeni obywateli, którzy z radością oddają w zamian swój głos w przyszłych wyborach, nie zastanawiając się, dlaczego pomimo wyższej kwoty w portfelu czują się biedniejsi. Rząd sprawia, żeby krowa pokochała ubojnię. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Głos oddaję Jakubowi Korzeniewskiemu.
Dzień dobry Państwu. Okres świąteczny w pełnej rozciągłości już rozpoczął się w naszym kraju. Możemy dostrzec na przykład na różnych rynkach, na przykład w Warszawie, czy też w Opolu, czy też w innych miastach, bazary świąteczne. No, widać, że już ten okres się rozpoczął. Problem jest jeden. My Polacy nie mamy zbyt pieniędzy na to, aby w jakiś sposób rozgospodarować nasz kapitał na przykład jedzenie świąteczne, czy też prezenty dla najbliższych. Wszystko spowodowane jest inflacją i oczywiście działaniami naszego rządu. Szanowni Państwo, oczywiście święta Bożego Narodzenia są okresem najdroższym, najbardziej, w którym najwięcej kapitału wydajemy w przeciągu całego roku. Rząd zamiast, jeśli chodzi o rząd Mateusza Morawieckiego oraz Zjednoczoną Łżeprawicę, dali nam taki prezent, a raczej rózgę w postaci najdroższych świąt w historii Polski. I ekonomiści nie są w tej kwestii sprzeczni. Są to najdroższe święta w historii Polski i dodatkowo, szanowni państwo, dodrukowują stale pieniądze, co napędza tą spiralę inflacyjną i powoduje ucisk fiskalny na nas, Polakach. Szanowni Państwo, zastanówcie się, czy chcemy taki rząd. Część z Państwa na pewno nie zdawała sobie z tego sprawy, jakie konsekwencje to rozdawnictwo będzie ze sobą niosło, no bo nie od każdego wymagamy znajomości ekonomii, ale teraz widzimy dosyć krwawo te skutki. Skutki tego, co obecnie się wydarza w naszym kraju, Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Ale szanowni Państwo, mamy jedno rozwiązanie. Jest jedno rozwiązanie. Otóż jest wasza Konfederacja. Szanowni Państwo, zbliżają się wybory parlamentarne, zbliżają się wybory później prezydenckie. I z dumą, jak stwierdzaliśmy i stwierdzamy dalej, jesteśmy jedyną partią, która ani razu nie zagłosowała za podwyżkami podatków, ani razu nie głosowaliśmy za obostrzeniami covidowymi, lockdownami, ponieważ lockdowny spowodowały również inflację, ponieważ w okresie pokowidowym W okresie pokowidowym rząd był zmuszony dodrukowywać dalej pieniądze. Wpuszczenie pustego pieniądza w rynek powodowało inflację. Przez to są to najdroższe święta w historii Polski. My się temu sprzeciwiamy, a państwo mogą również temu zadziałać, oddając głos na Konfederację Wolność i Niepodległość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Głos oddaję Pawłowi Wołoszczukowi.
Szanowni Państwo, to już ostatnie posiedzenie Sejmu przed świętami. Posłowie niedługo rozjadą się do domów, pewnie myślą o swoich bliskich, o tym, jakie prezenty im sprawić na ten czas, ale jakie prezenty partia rządząca sprawiła Polakom? Drożyznę, wzrost kosztów życia, wzrost podstawowych produktów, wzrost raty kredytów. To wszystko jest zasługą partii rządzącej, dlatego to naprawdę będą bieda święta zafundowane nam przez PiS. A wybór jest prosty: albo kontynuacja, albo Konfederacja.
Pan poseł Grzegorz.
Szczęść Boże i Bóg zapłać serdeczne. Głos zabrała przyszłość narodu, młodzież polska, Korona Młodych, młodzieżówka naszej partii Konfederacji Korony Polskiej, współtworzącej już czwarty rok Konfederację Wolność i Niepodległość. Cieszę się, że słyszę te głosy świadomych młodych Polaków. Ci młodzi ludzie rozumieją, że są pierwszym pokoleniem, pierwszym licząc od zakończenia II wojny światowej, pierwszym pokoleniem Polaków, które jeśli by ta zła, zgubna polityka miała być kontynuowana, to pokolenie żyć będzie w warunkach radykalnie gorszych niż poprzednie. To jest perspektywa dla was. Te perspektywy otwiera szeroko koalicja Okrągłego Stołu, Zjednoczona Łżeprawica, razem z totalną opozycją, którzy zgadzają się co do tych kardynalnych, pryncypialnych, złych tendencji, złych kierunków polskiej polityki. Oni wszyscy uprawiają księgowość kreatywną. W księgowości tradycyjnej mieliśmy rubrykę winien ma, a teraz jest trzecia rubryka ma mieć. Ma mieć, chociaż jeszcze nie ma. Wydaje pieniądze, których jeszcze nie zarobił, nie wypracował. Otóż to, co w życiu indywidualnego człowieka kończy się bankructwem, katastrofą, z jakiegoś powodu miałoby przynosić błogosławieństwo w życiu zbiorowym, w życiu rodzinnym, narodowym, państwowym. A zatem młodzi ludzie, przed wami jasna, To znaczy wyrazista, ale mroczna perspektywa. Nie będziecie mieli prawa do posiadania własnego samochodu, bo silniki spalinowe będą tylko dla wybranych. Nie będziecie mieli prawa decydować o konsumpcji na poziomie własnego talerza, ponieważ będą wam podliczać wasz ślad węglowy i zindywidualizują kody na waszych workach ze śmieciami w imię doktryn obłędnych, Zielonego Ładu i tym podobnych. Nie będziecie mieli prawa wychowywać własnych dzieci, wnuków, daj wam Boże, według własnego wyboru, ponieważ doktrynerzy chcą te sprawy wziąć w swoje ręce. No i przede wszystkim majętność, finanse, szanowni państwo, perspektywy dla was, spłacanie tych długów, które Mateusz Morawiecki i jego zreorganizowana grupa przestępcza właśnie na wasze konto zaciągają. A są to długi nie tylko zaciągane przez rząd Rzeczpospolitej Polskiej, ale długi, które zaciągać będzie na wasze konto, na konto przyszłych pokoleń, zaciągać będzie także Komisja Europejska, na co Warszawa się zgodziła, na co Mateusz Morawiecki kiwnął głową, chociaż później tutaj odbywają się spektakle rozrywania szat i głośnego potępiania i protestowania, ale jest pełne przyzwolenie na tę wyprzedaż suwerenności w wymiarze finansowym, także w dziedzinie obronności państwa. Mówiąc krótko, niech te nadchodzące święta będą ostatnim sygnałem alarmowym właśnie dla polskiej młodzieży. Nie dopuśćmy do tego, żeby ta krzywa pikująca w dół coraz ostrzejszym łukiem, żeby była kontynuowana. Trzeba to zmienić. Jak to zmienić? Kolega właśnie wskazał receptę, wskazał drogę. Wchodzimy w rok wyborczy, rok kampanii wyborczej. Chodźcie z nami. Polska Racja, Konfederacja. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem i wesołych świąt.